Co?
Nie trój się, człowieku, wyrzuć to, wyrzuć to, daj.
No czemu ty nie chcesz to Zostaw to. Ale to jest dobre, to jest dobre. To, to jest normalna kawa, też w normalnym sklepie bym taką kawę kupił.
Daj, weźmiemy do laboratorium.
W normalnym sklepie bym taką kawę kupił. Czemu ty ode mnie chcesz?
Ale tą bułkę wyrzuć.
Zostaw.
Da, daj mi tą bułkę, wyrzuć ją.
A dlaczego bułka niby gorsza? A dlaczego mam ją wyrzucić? A dlaczego?
Wyrzuć ją, serio. Nie ufasz mi?
No nie ufam tobie, bo bardziej temu sklepowi ufam niż tobie. No przecież to normalna bułka, o co ci chodzi?
To co, idziemy do laboratorium z nią?
Człowieku, ja kiedyś bułki z lasu jadłem, to co mi za różnicę robi, czy w takim sklepie sobie zjem bułkę?
Nie no, weź wyrzuć, serio. Jak, jak mi nie oddasz, to ja nigdzie nie idę.
Chodź, Marek. No chodź. Dobrze, masz. Nie no, weź... Nie no, ty jedzenie wyrzucasz, no normalny jesteś? Gdzie to jest?
Nie, nie wyjmuj tego. No serio?
Jezu Chryste, no teraz to już ptakom chociaż rzuć, no człowieku. Bez przesady.
No, ptaki się zatrują. Taki jesteś.
Co się ptaki zatruje? No i wyrzucasz do śmietnika bułkę?
Taki jesteś dla zwierząt.
No tak się nie robi, tak się nie robi, Marek.
Taki jesteś dla zwierząt, dajesz im trującą bułkę. Wiesz, to szkoda zwierząt, szkoda.
Nie, nie daj, daj im normalną bułkę.
Co mówiłeś?
Nagraj na tam lapsie jak jedzą, patrz, patrz, patrz. I to jest zła bułka, opieprzałem ją jakby była bardzo dobra.
Biedne ptaszki. Szkoda mi ich trochę.
Który nasz, który nasz auto? To? Czy to?
Yy, to chyba.
To. A nie, to nie było to.
Czekaj, to jest Asad?
To, to.
A, rzeczywiście.
Bo tu nie ma tej gwiazdy, nie? Zobacz, zamiast gwiazdy zostało nie gwiazdy.
To jest